Cześć wszystkim, Wilgotny Gupik z tej strony. W tym filmie niestety nie najlepsza informacja. Jak widzicie, to co jest, stoi tutaj przed wami za pojemnik. Jest to totalnie pusty pojemnik po patyczakach. Jest to ich byłe terrarium. Niestety nie ostał mi się żaden przedstawiciel tego gatunku w hodowli. I kurczę, trochę mi szkoda, bo kurczę, miałem je od dwa tysiące, nie wiem, siedemnastego roku. Dochowywałem się tyle czasu od nich potomstwa i niestety czar prysł. Nie mam już totalnie żadnego przedstawiciela gatunku patyczaka rogatego z tych, które miałem i totalnie nie jestem z tego zadowolony, także no niestety nie musicie już pytać w komentarzach jak patyczaki, czy zrób film o patyczakach, bo niestety patyczaka już u mnie żadnego nie ma, także no, no niestety takie życie. Oczywiście żartowałem, słuchajcie, to, to jest tylko taki lekki prank na was. Jak widzicie, mm, jest to pojemnik, któremu nałożyłem nową ściółkę, znaczy ściółkę, oczywiście, e, dlaczego taka, a nie inna, to zaraz powiem, a cała reszta rzeczy, które znajdą się w terrarium, e, patyczaków, które właśnie dziś odświeżam i dlatego ono jest puste, mm, to jest tutaj, widzicie, są mm, nowe patyki, świeżo przyniesione, świeża karma, liście malin świeżo przyniesione i główni, em, lokatorzy są tutaj, a to co tutaj widać, o, to są takie już naprawdę maluszki, które niedawno się u mnie wykluły i są one sobie tutaj, widzicie, macie zbliżenie na dwie sztuki malców, także jak widzicie, mm, <laughs> patyczaki żyją, rozmnażają się i wszystko z nimi totalnie w porządku. Zaprosiłem Was na ten film, ponieważ pomyślałem, że jak już odświeżam to terrarium, będę dodawał jakieś różne nowe tutaj, e, patyki. To jest to dobry moment, żeby sobie troszeczkę o nich porozmawiać, e, przypomnieć co niektórym, może nowym widzom, e, jak zacząć właśnie z patyczakami, co musicie mieć do ich hodowli i co w terrarium takiego patyczaka powinno się znajdować. Więc wszystkim tym, którzy są nowi i chcą o tych zwierzątkach czegoś się dowiedzieć, bądź ci, którzy może czegoś sobie zapomnieli, to zapraszam na ten mm, materiał, bo ten materiał jest właśnie dla takich osób. Także słuchajcie, przejdźmy do tego tematu, e, już głównego. Jak widzicie, e, za torf ja użyłem akurat, e, papieru toaletowego. Można na spód terrarium używać właśnie papieru toaletowego, ręcznika papierowego, tylko pamiętajcie, żeby to były raczej środki, e, takie z jak najmniejszą ilością zapachów, chemii, żeby to raczej było czyste, jałowe i tyle. Oczywiście mm, Można również wykorzystać nabywany w jakimś dobrym sklepie terrarystycznym, czy tam zamówionym gdzieś tam ze stron internetowych torf w postaci włókna kokosowego, ale też gdzieś słyszałem przypadek, że można być uczulonym na torf kokosowy, na włókno kokosowe, więc jest to alternatywa właśnie w postaci tych chusteczek, papieru toaletowego czy ręcznika papierowego. Jest to alternatywa dla tych, którzy chcieliby mieć na przykład patyczaki, a nie mogą z powodu właśnie uczulenia na włókno kokosowe, to to jest właśnie dla takich osób alternatywa, którą mogą sobie wykorzystać. Jak widzicie, leży tu również karmówka, którą sobie dla patyczaków do tego terrarium włożymy i przyniosłem dla nich dzisiaj świeżo z ogrodu e, takie zwykłe patyki, zwykłe drewno, które użyjemy. Więc słuchajcie, mam dzisiaj zaszczyt przy Was dekorować e, terrarium e, dla patyczaków, a raczej nowy jego wystrój. Więc słuchajcie, powoli sobie e, zacznijmy tutaj e, właśnie dekorować to terrarium. Nie wiem, czy zużyjemy wszystkie te e, patyki, które przyniosłem. To się okaże, wszystko wyjdzie w praniu, jak to się mówi. No i widzicie, jeden patyk już mamy w sumie włożony do naszego terrarium, znaczy nie do naszego, tylko dla terrarium naszych patyczaków. <clears throat> Dlaczego te patyki są tak istotne, żeby je dawać? Z tego względu są istotne, że nasze patyczaki em, są strasznie podobne do właśnie patyków, co powoduje, że na nich one się kamuflują i w ich przekonaniu są dzięki temu niewidoczne dla ewentualnego drapieżnika, wroga i przez to czują się dużo bezpieczniej, więc warto właśnie też zadbać o ich komfort taki, że tak powiem, psychiczny, na ich samopoczucie i dać tam tych właśnie patyczków, żeby czuły się komfortowo i nie musiały martwić się, że ktoś tam w nocy przyjdzie, zauważy ich i zje. Także właściwie tylko po to dajemy patyczaki, ponieważ właśnie to jest raz, a dwa, należy im dać patyki, ponieważ jest to dla nich też ułatwienie przy wylince, przy zrzucaniu pancerzyka chitynowego, gdy po prostu patyczak łapie się takiego yy, patyka, który ma w terrarium łapkami yy, i dzięki temu jest mu lepiej wylinieć. Oczywiście warto, warto pamiętać, że patyczaki yy, jedzą liście krzewów owocowych, więc dlatego warto, jeżeli już nie mamy własnych gdzieś w ogrodzie liści malin, nawet truskawek czy czegokolwiek takiego, no skądś, nie wiem, korzystamy, to warto też zdać sobie sprawę, że nie powinny być one pryskane żadnymi środkami owadobójczymi, gdyż nasze patyczaki są owadami, no i jeżeli damy im popryskany środkiem owadobójczym liść, to niestety nie podążymy w dobrym kierunku. Jakbyście chcieli zobaczyć, to być może uda mi się to zrobić, żebyśmy zachęcili patyczaka jednego, na przykład tego, żeby nam tutaj ładnie stanął na tym. Hmm, chyba trzeba będzie go posadzić.
Jeżeli umiemy umiejętnie chwycić patyczaka, to możemy to zrobić na przykład tutaj delikatnie, go, go chwycić i delikatnie przenieść w wyznaczone miejsce. Jednak ten sposób przenoszenia e, tychże owadów sprawdza się w przypadku większych osobników, z tego względu, że na przykład u e, patyczaka takiego totalnego malucha, na przykład jak jest tutaj, e, jest to niemożliwe, gdyż po prostu nie ma miejsca wsadzić tam delikatnie palca i żeby mu nic e, z krzywdy nie zrobić. I co Wam chciałem zwrócić uwagę? Zobaczcie, że już praktycznie ten patyczak jest niewidoczny. Jednego widzicie, bo właściwie dopiero się na tej gałęzi powiesił, a drugi, którego ja położyłem, akurat ułożyłem go w takiej formie, że gdybyście nie pamiętali, yy, gdzie go położyłem, to byście prawie w ogóle nie widzieli, gdzie on jest. Także zobaczcie, że ten kamuflaż na patykach w przypadku tych zwierząt jest bardzo tutaj widoczny i one no wręcz wymagają tego, żeby czasem móc gdzieś się schować, zakamuflować. Dodatkową ciekawostką o patyczakach dla przypomnienia jest to, że patyczaki składają nawet do trzystu jaj. Może złożyć jedna samica i są one partenogenne i samica, żeby mieć jajka zdrowe i, że tak powiem, zapłodnione, nie potrzebuje do tego partnera. Wystarczy jedna samiczka i, czy tam dwie samiczki i już możemy mieć z nich bardzo dobre potomstwo. Zwróćcie uwagę, że patyczaki rogate są bardzo dobrą alternatywą dla osób początkujących, którzy chcą dopiero zacząć przygodę z terrarystyką, właśnie zabawę w takie terraria, z tego względu, że są to owady, które są dla ludzi totalnie nieszkodliwe, totalnie nie robią ludziom krzywdy, więc można je śmiało polecić każdemu początkującemu terraryście, kto tylko yy, zajawkę na te owady złapie. Owady te, jak już wcześniej wspomniałem, yy, przechodzą wylinkę w procesie rośnięcia i po około wylince yy, patyczak zwiększa swój rozmiar, jak, jak dobrze pamiętam, o około centymetr do półtora centymetra, więc nie jest to jakaś wybitnie kolosalna różnica, aczkolwiek można taką różnicę jak najbardziej po wylince zobaczyć. Czym się charakteryzuje patyczak przed wylinką? Tym się charakteryzuje patyczak, który będzie liniał, że na kilka dni przed wylinką on przestaje się ruszać, nawet przestaje się odżywiać, siedzi osowiały w rogu w jednym miejscu i generalnie to jest tyle. I on po pewnym czasie właśnie wychodzi sobie na dość wysoki punkt, z którego, że tak powiem, podczas wylinki nie przyłoży głową o glebę i będzie sobie z tego punktu właśnie liniał. Także to jest taka ciekawostka. Dodatkowo, jeżeli mamy młodego patyczaka rogatego, czy jakiegokolwiek i nie wiem, gdzieś tam spadnie, nie wiem, z, z dachu terrarium, yy, nie zdąży się, nie wiem, chwycić jakiegoś patyka w terrarium i zacznie spadać, nie musimy się o nie, i sobie gdzieś tam złamie nogę, czy coś, nie musimy się martwić, jeżeli patyczak ten nie jest patyczakiem imago, czyli do dorosł-, dorosłym, to nie musimy się totalnie o to martwić, gdyż wraz z kolejnymi wylinkami urwana czy tam złamana noga patyczaka regeneruje się w stu procentach. Jeżeli patyczak w czasie jednej wylinki straci nogę, to podczas y, kolejnych wylinek on jest w stanie y, tą nogę odzyskać, więc y, nie ma też problemu, że patyczak, który straci nogę za dzieciaka, że tak powiem, zostanie do końca życia beznogim stworzeniem. O, właśnie widzicie. Gościu, ale złaź ze mnie. O, dziękuję. Bo, także jak widzicie, moje patyczaki są takie dosyć podrośnięte. Naprawdę nie mam tu z nimi żadnego problemu. Także wróćmy może do wystroju mm, ich terrarium. Na razie wygląda to w ten sposób. I nie zastanawiam się, czy tego patyka jeszcze tutaj gdzieś dawać. Jak myślicie, on tutaj będzie jeszcze pasował, czy już będzie lekka przesada? Spróbujemy go trochę złamać, żeby tak bardziej naturalnie wyglądał. No i coście tu tak przyszły? No, ustawiłyście się na mnie jakaś artyleria wojskowa, a ja wam nowy dom daję. O, a wy o. A wy co? Ustawiliście się na mnie, jakbyście chcieli, nie wiem, skoczyć na mnie i mnie zjeść. No pokaż te, pokaż tę twarzyczkę, no uśmiechnij się do kamery, no. No, tak, tak wygląda mały kosmita. Ej, ale puść mi kamerę, puść mi kamerę. Puść, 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 puść. Na spodnie mi skoczył. Skubaniec. Idźże tu i czekaj na swoją kolej na wsiedlenie z powro-, z powrotem do odnowionego domku. Z-, do, za-, zatrzymaj się, gościu. Zatrzymaj się w końcu. No, zatrzymaj się, gościu. Albo dobra, idź. Ciekawy jestem, gdzie cię znajdziemy na koniec odcinka. Albo idź, gdzie chcesz. Tylko się nie zgub.
Także słuchajcie, jak widzicie, tutaj mamy mniej więcej tyle mm, patyków. Myślę, że tutaj więcej już nic im naprawdę nie będzie potrzebne. Nie jest to za duże też terrarium, więc żeby miały troszkę chociaż swobody dla siebie, to myślę, że taka ilość patyków tutaj wystarczy. I o czym jeszcze warto pamiętać dokładnie, żeby dać im troszkę jedzenia tutaj w jakiś sposób. Piękne, świeże jedzenie. Na pewno one nie pogardzą liśćmi malin, to moje patyczaki naprawdę nie gardzą i no, zjadają po prostu w, w każdej ilości te liście malin, więc tutaj wszystko jest jak najbardziej w porządku. No i cóż, tak one wyglądają. W ogóle śmieszna sprawa z moimi patyczakami jest, bo generalnie ym, jak się otworzy im terrarium i się je skropi lekko wodą, to później to terrarium trzeba zamykać w tempie ultradźwięku, ponieważ one zaczynają no, dostawać powera i próbują z tego terrarium najzwyczajniej w świecie uciec. I w tym momencie sobie przegiąłem sprawę, bo sobie przyniosłem za dużo karmy, a generalnie nie mam gdzie im tutaj w terrarium już za bardzo miejsca, żeby im to tutaj, że tak powiem, yy, składać. Także sobie troszeczkę przegiąłem z tą karmą, no ale trudno. Mądry Polak po szkodzie. No i jak widzicie, w sumie takie terrarium dla patyczaków. O, szyba nie najczystsza, ale to terrarium już jest u mnie dłuższy czas, więc jest już troszkę wyświechtane, że tak powiem, i ta przejrzystość szyby nie jest za przejrzysta. No i co teraz robimy? Teraz spryskiwacz i delikatnie im to zraszamy. Ktoś kiedyś pisał mi w moich początkowych filmach o patyczakach, że przesadzam troszkę dla nich może z tą wodą, ale gdzieś też czytałem, że patyczaki potrzebują wilgotności w terrarium na poziomie siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent, więc no jakby nie było, to tak za mało to tego nie jest z tej wilgotności. No i tak się prezentuje nowe terrarium dla patyczaków, znaczy nowe, odświeżone. A to już będę miał jako taki zaczątek robienia sobie na zimę tutaj zapasu do zamrażalnika, żeby w zimie one też nie głodowały. I pamiętajcie, że na zamrażalniku jesteście również na mrożonkach dla patyczaków w stanie przezimować swoje patyczaki i nie musicie martwić się, że coś tam z nimi będzie nie tak, bo one lubią mrożonki, będą jadły mrożonkę, rozmrozić stopniowo małe porcje i im to podawać i nie musicie się o to martwić. Więc słuchajcie, ja sobie teraz przejdę do wpuszczania tych patyczaków do nowego, odświeżonego terrarium. <clears throat> No i tak, tu sobie siedzi jeden. To sobie go delikatnie chwycimy, bo możemy. Pamiętajcie też, że tak trzymacie, żeby nie zgniatać za mocno. I no delikatnie, z wyczuciem I patyczak sobie już tutaj gości się w swoim odświeżonym terrarium. I on już jest tutaj. I kolejny jest też gdzieś tutaj, więc sobie słuchajcie, ja wam jakieś zbliżenia na nie się postaram porobić. Tylko pozwólcie, że sobie najpierw je trochę poprzekładam. I jak już mi zostanie ich mniej do upilnowania poza, poza terrarium, to mm, wtedy jeszcze sobie coś o, o nich powiemy. Z tego względu chcę je jak najszybciej pozamykać, że raz mi się zdarzyło, że mi po prostu młode patyczaki wyszły <clears throat> a z terrarium ja o tym nie wiedziałem i ucierpiała generalnie na tym moja firanka w pokoju, więc normalnie były dziury wygryzione, więc pamiętajcie, że ucieknięte patyczaki mogą obgryzać firankę. Moje przynajmniej tak robiły, także warto zwrócić na to uwagę. Ja sobie, słuchajcie, tak jak powiedziałem, troszkę je ogarnę, pochowam i, i do terrarium i wtedy jeszcze do Was wrócę. Aha, jeszcze sprawdźmy, gdzie ten uciekinier jest, bo on tu chyba gdzieś przed chwilą się na ziemię wy, wyeksportował z tego stołu, więc y, poszukajmy go. Ja już go widzę, zaraz wam go pokażę. No i co, kolego? Wyprowadziłeś się na ziemię, a ja myślałem, że siedzimy na stołku, a ty jesteś centralnie, gościu, pod, pod stołkiem. No i co ja mam z tobą zrobić? No, co mam z tobą, gościu, zrobić? No nic. A, idziesz zobaczyć, która godzina? Już ci mówię, gościu, dziewiętnasta pięć jest. Idzie wieczór, a ty zaczynasz harce. No ale wy, patyczaki, zauważyłem właśnie, że macie nocny tryb życia i wy sobie lubicie generalnie nocą chodzić. A co ty, widzów przytulasz? <laughs> To jest genialne. O, o nie! Patyczak wchodzi wam na głowę w tym momencie. To jest genialne. Dobra. Słuchajcie, patyczak wyszedł mi na, na sprzęt, więc słuchajcie, muszę niestety zrobić szybki myk i zaraz się widzimy przy całej reszcie na stole. Dobra, to skoro już uciekinier jest na swoim miejscu, to słuchajcie, mm, ja sobie ogarnę resztę nieuciekinierów i pokażę wam zbliżenia na takiego naprawdę małego patyczaka, to zobaczycie, jak mocno w trakcie dojrzewania zmienia się y, ich ubarwienie. Także słuchajcie, dla was to jest sekundka, a dla mnie trochę dłużej i zaraz się widzimy. Już jestem, także jak widzicie, do terrarium już zamknięte z dorosłymi sztukami, a tutaj sobie pozbierałem takie, że tak powiem, najświeższe malce, które przyszły na świat w tym roku. To jest miod tegoroczny. Zobaczcie, że są one naprawdę małe.
I jest ich tutaj trochę. Jeden jest tutaj. Tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Około dziewięciu sztuk mam małych patyczaków z tego roku już. W tym roku się wykluły. Więc słuchajcie, naprawdę patyczaki czują się u mnie bardzo dobrze. Wszystko z nimi w porządku. dziewięć sztuk się ja na razie doliczyłem. Ale są to bardzo płodne owady. I, i naprawdę słuchajcie, co jest jeszcze plus w patyczakach, że możecie trzymać młode razem z dorosłymi sztukami, z tego względu, że one żadnego kanibalizmu nie przejawiają wobec młodych, dorosłe, więc naprawdę nie ma żadnego problemu, żeby młode móc trzymać razem z dorosłymi osobnikami. Także może tym kadrem na piękne maluchy i ich gotowe nowe terrarium w tle kończymy ten film, także mam, mam nadzieję, że film się podobał, no i dajcie znać, o czym byście chcieli w kolejnym filmie. Także tym oto kadrem, o, ostrość zgubiłem, na maluchy patyczaka kończymy ten film. Także dziękuję wszystkim za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!